Siema, dzisiaj zgodnie z prośbą widza będę nagrywał film o ustawieniach AMD pod FPS-y. I pierwszy to będzie zakładka gry. Wybieracie grę, która Was interesuje. Na początku polecam tu dać e-sport. I teraz tak, to zostawiamy. To Radeon Chilla wyłączamy kompletnie. To możecie włączyć, ale ja to zwykle wyłączam, bo to praktycznie nie widzę różnicy. Tutaj ulepszona synchronizacja Radeon. To raczej bym zostawił wyłączone. Czekaj na odświeżanie pionowe wyłączone, jeśli AI nie włączy aplikacja. Antyaliasing użyj ustawień aplikacji. Wielokrotne próbkowanie. Morfologiczne wygładzanie krawędzi MLA wyłączone. Filtrowanie antyzaporowe wyłączone. Jakość filtrowania tekstur na wydajność dajecie. Zastąp ustawienia aplikacji, ja to dam był maksymalnie 2, bo to nic w sumie nie daje, a może wam troszeczkę zboostować FPS-y. Potrójne buforowanie OpenGL wyłączamy. Radeon FreeSync pod optymalizację AMD. Tryb skalowania na środek. Niestandardowy kolor, jeśli nie chcecie sam robić jakichś miksów, to też bym wyłączył. Następnie możemy pójść do wydajności zakładki. I teraz tak, to sobie możecie kombinować na wszelkie sposoby z temperaturami. Jak ktoś umie, to polecam, jak ktoś nie umie, to niezbyt. Może sobie spalić kartę i przejdziemy do ustawień samego. System. Tutaj bym radził tylko zalecane, wtedy będziecie lepiej mieli, lepsze te sterowniki będą. Dalej, grafika. Tutaj e-sport, tak typowo. Ekran. Tutaj raczej bym nic nie ruszał. Profile wideo dałbym na sport dla was, moim zdaniem. Tutaj raczej nic nie zmieniacie, konta to już wasze. I ogólne. Tutaj możecie wybierać sobie, w których tych idą powtórki, do którego profilu. Powtórki samą bym wyłączył, natychmiastowego gifa też bym wyłączył, powtórkę w grze też bym wyłączył, bo to wszystko zabiera FPS-y. Nagrywaj pulpit, jak nagrywacie to jest dla was, jak nagrywacie to tego nie ruszam. To róbcie co chcecie, jak streamujecie to też tego nie ruszam. A program UND AMD User Experience. I teraz tak, to zostawiacie, animacje i efekty wyłączacie, położenie paska bocznego to od was zależy, zawsze na wierzchu wyłączacie, język polski, powiadomienia w chmurze zostawiacie, reklamy wyłączacie, menu paska zadań w systemie wyłączacie, doradca DS aktualizację wyłączacie i nakładkę w grze możecie wyłączyć. Jeśli nie interesują was temperatury, czasami tego nie włączacie, to możecie to wyłączyć. Transmisja strumieniowa gry. To wyłączyłbym. Ukryj nakładkę wskaźników podczas rejestrowania. To bym zostawił tak włączone. Interwał próbkowania na 2 sekundy dajcie.
Z mojej strony to chyba tyle. Ten program jest bardzo łatwiutki, króciutki odcinek. Dziękuję za oglądanie. Następny pozdrawiam tam gościa, który zaproponował. Z mojej strony tyle. Siemanko, cześć.